Cześć wszystkim, ja jestem Venom, a to jest pierwszy odcinek ze Splegga na serwerze. Będzie trochę bardziej niżej w opisie. Okej, dobra, gramy. Gdzie jest moja łopata? Chcę jajami strzelać. Tak, ja ostatnio mam taką fazę na Splegga, że mi tak dobrze idzie, to postanowiłem to nagrać. Chociaż i tak pewnie dla mnie na każdym nagraniu. Jeszcze takie ogólne przeprosiny za to, że nie było filmów na kanale przez pewien czas. Faktycznie. No i teraz będę próbował tak regularniej wrzucać. Dobra, wiecie co? Tego nie było. Weźmy sobie na inną arenę. A gra rozpocznie się za 20 sekund. Tak, i ogólnie teraz filmy będą co 3 dni będzie jeden film. Następny będzie Shanka, trzeba tą serię kiedyś skończyć. A potem seria będzie nowa z prawdopodobnie Far Cry 3 Blood Dragon albo Don't Starve. To się zobaczy. Pojedziemy. Nie, to jest ta... A nie, to jest ta fajna mapa. Bardzo polecam serwer. Tutaj dużo gier też będzie w przyszłości, między innymi Freestyle i tak dalej. Chodź tutaj, chodź tutaj. Krówko, nie uciekaj, chodź, mam dla ciebie jajeczko. No, nie ktoś, że któryś spadnie. Czekaj, patrz, ale trzeba wybić konkurencję. Co jest zaskakujące, działa mi zbyt płynnie jak na Frapsa. Ponieważ w 30 FPS-ach, co się bardzo rzadko zdarza. Nie, dobra. Nigdy to się nie zdarza. Nie miał tyle FPS-ów, ale... O, jak miło, że sobie stoisz. Teraz jeszcze ty tam. Chodź, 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 chodź. Do mnie, do mnie, na dół, na dół. <laughs> Piesek, piesek, do mnie. Gdzie jest ten? O, o, o. Stój dalej, stój dalej, stój dalej. Żegnam. Gdzie on jest? Gdzie on jest? O, tutaj. Fuck this. Dobra, jeszcze jedna arena. Może tutaj na 12 wejdźmy sobie.
No i znowu start za 20 sekund. Tak. Link do kanału wykonawcy tego mojego pięknego skina, nieprawda, będzie w opisie. Chłe, chłe. Dobra, a teraz tak bardziej serio jest po prostu normalne. Cium. Nie! Znowu ta sama mapa. To zła mapa. Ona mnie niszczy. Tylko jeszcze mnie ciekawi jedno. Czemu tutaj tak długo... O, jest! Jeszcze w ogóle dużo łopat mam. Nie wiem po co mi, skoro się nie zużywają, ale to szczerze. Tak, jeden mikrofon mi się zepsuł, więc gram na dwóch. Żeby było śmiesznie. Czekajcie, czekajcie. Żałuję tylko, że tutaj nie ma płytek i TNT. To by było bardzo fajne. Albo wiecie co? Właśnie, piękny zachód słońca. Ja sobie tutaj poczekam, aż oni się tam pozrzucają. I. Spróbuję zrzucić wszystkich. Tak, prawie się podkopałem. Widzieliście? O włos. Chodź tutaj, chodź, nie możesz tego wygrać. No. Jupi, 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 jupi. Fuck this. Niszczę, niszczę ich tak tutaj. Będzie oszczał chwilę. Tylko żeby mnie tutaj ktoś nie oszczał jajkami. Będzie nieładnie. O, zrzucili go, to pięknie. A nie. Nie zrzucili sobie. Dawajcie, bijemy mima. Ale patrzcie, jaki dziwny mim. On zamiast się przepychać, sam to biega. Chodź, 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 chodź. Nie ma, nie ma. Idziesz. Nie. Jeb. Nołem. Dobra. Jeszcze zagramy sobie jedną arenkę i to chyba będzie już tyle. Dobra. Tutaj zaraz powinni być ludzie. Nie pamiętam, która to jest gra, więc trzeba będzie po prostu poczekać. To się widzimy za chwilę, jak już się gra zacznie. Dobra, już jestem znowu. Się znaleźli ludziowie do gry. Tak. Ludziowie się znaleźli. Dużo ludzi się znalazło, bo prawie cała mapa. 14. Czy dojdzie? Tak, doszła 15 osoba. Gramy.
Uuu, sensorowa mapa, bo na środku ma taką marihuanę. A właśnie taki kwiatuszek. Więc komu to się jeszcze kojarzy z Saints Row, daj łapkę w górę. Fail. Nie wiem, czy zauważyliście, ale w Spleggu bardzo szybko mapy zostają podziurawione. Niszczę, niszczę! Padaj, padaj! Kiepsko, kiepsko strzelam. Lagi. A, ale to jest jeszcze w sumie trzecia warstwa, więc. Nie rozumiem ludzi, którzy stosują taktykę w sensie stoję i strzelam. Wtedy jest najłatwiej kogoś zdjąć. O, no i tyle. Dobra, to ja się już z wami żegnam na dzisiaj, tak z pięknej perspektywy. I to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!